Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, z tej strony Kazumiri. A dziś zrobimy sobie taki przegląd hodowli. Więc zacznijmy od Silki z małymi. Silka pierzeje, to wygląda jak jakiś wrak, jakbym jej krzywdę robił. Ma 8 takich. Jest tu dość ciemno, to jakoś nie powala. Jedzą uparowane ziemniaki, marchewkę i tam trochę śruty z pszenicy. Miała 9 jajek, sama sobie naniosła, ja nie zbierałem. Miałem w ogóle już jej nie dawać, znaczy w sensie ją odkwoszyć, żeby nie siedziała, ale mówię, co będzie. To złożyła sobie 9 jajek, 8 było zalężonych i jak ktoś potrafi liczyć do 8, to może policzyć, że jest tu 8. Ma już, nie wiem, ze 3 tygodnie, może 4. Siedzą na razie tutaj w zamknięciu, co niektórzy może pamiętają, przepiórki były. Tam mają wyjście na wybieg, bo jest straszna pogoda, cały czas pada wilgotno. Nie chcę, żeby były mokre. O, tutaj jeden ma taki fajny czubek. Łapcie, no jako takie, lepsze niż niektóre inne. Więc sobie wybiorę coś z tych, może ze dwie kurki, jak będą jakieś ciemne. Ale widzę, że już niektóre mają przebarwienia. No zobaczymy. Dobra. To teraz przejdę dalej. Teraz jestem przy odchowalniku. Tu są najmłodsze moje kurki. Dopiero do nich wyszedłem, więc dlatego mają taki bałagan tutaj w wodzie i w karmidełku. Ale to im naprawię, jak skończę ten filmik nagrywać. Znaczy w sumie kadr stąd. Tutaj to jakieś termometry wiszą. I tak, co tu wam mogę powiedzieć? Te cztery białe, co są teraz po lewo, znaczy takie biało-rude troszkę, bo już jeden się widzę przebarwia. To są moje wnioski po kurach Rosa, a kogutach Leghorna. Tu widać jak... O, boją się strasznie. Mają już przebarwienia sporo rudych, ten po prawo. Oprócz tego jest tutaj jeden liliputek, tutaj na środku go widać. Poza tym tęczanka i trzy kury kwieciste. To takie. A i oprócz tego to są jeszcze dwa indyki. Dostałem te jajka za darmo, więc postanowiłem je włożyć do inkubatora, zobaczymy co wyjdzie. No i wyszło tyle. Tu jest jeden indyk, a tu drugi. Indyki są tydzień młodsze, bo wszystkie nastawiłem naraz. Już też widać, które są koguciki, mniej więcej. Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej kurek, no ale z moim fartem to prawie same koguciki z tego co widzę.
No tutaj za dużo nie ma co patrzeć. To przejdę dalej. No. Kolejnym moim przystankiem będą dwie perliczki. Czarny szek. Mają wodę. Trochę suchej tutaj paszy. Tam ziemniaki tradycyjnie. No są tu dwie sztuki. Już trochę im się urosło, bo no siedzą w klatce po królikach kiedyś. Ogólnie zamówiłem je przez OLX-a i powiedziałem panu, żeby wysłał dwie samice. On powiedział, no dobra, nie ma problemu, ale jak one tutaj do mnie przyszły, to były takimi maluszkami, że jeżeli to będą dwie samice, to po prostu czysty przypadek. No po prostu mnie trochę ziomek oszukał. A już teraz podrosły. Jedna jest troszkę większa od drugiej. Ta bliżej jest chyba mniejsza. Białego mają nawet tak spoko. Ta jedna ma nawet lotki białe, czyli jeszcze lepiej. To są już takie dość, moim zdaniem, mocne szeki. I mam nadzieję, że to będą te dwie samiczki. To dołączę do mojego stada i będzie już fajnie, kolorowo. Dobra. Tu też jakoś nie powala, więc przejdę dalej. No to teraz jesteśmy w kurniku. Ściany jako takie. Sileczki. Tam brachma przed chwilą była, zeszła. O, ta była. Tu druga. Tu pan Brachem. Też już pierzeje. Ogon to mu już całkowicie wypadł. Jakaś młoda kurka Brahmy. Tu Boguś, taki broiler kolorowy. Gruby. Niedługo pewnie zaprosimy go do domu. Kogut silki na sprzedaż. Z białą kurką. Taka dwuletnia parka. O, tutaj kurka, która na pewno zostaje dla mnie. Łapcie ma fajne, tylko że no mokre to nie widać. Czubek jeszcze jej obrośnie. Tutaj ma troszkę przebarwień na szyjce. Ogólnie silek będę miał dwa statka. To jeszcze nie wiem, czy będzie w tym lepszym, czy w tym gorszym. O. Tutaj kogucik silki. Od znajomej, który kupiony był. Tam jakaś czarna kurka. Tu kurka biała, tylko że z czubkiem innym. To ona chyba będzie do tego lepszego statka, bo on właśnie od znajomej jest. Tutaj taki pierdek. Wszystko ma strasznie łapcie. Mokre, bo mokro jest. O, tu mój kogutek Brahmy sobie kupiłem, żeby zalężenie w przyszłym roku poprawić. Tutaj sileczka. Ale ma zapchany kałdunek. Gdzieś bym musiał znaleźć Pimpka. Pimpek to jest mój kogut, którego kupiłem do silek.
Barwy paint, czy tam point. Jak zwał, tak zwał. O, jest tam. To się przejdziemy. Tutaj kurka brahmy z moich lęgów. Też kolor ciekawy. Tam pimpek się łasi. No to pogłaszczemy. Bo czemu by nie? Dobra, chodźmy do tego pimpka. Też ma mokre łapcie. Czubek w sumie też. O, plamki widać. Myślę, że jeszcze jakieś się pokażą. Bo on jest malutki, w ręce się mieści. Wezmę go tu położę. Sobie go zobaczymy z bliska. On będzie na pewno do tego lepszego statka Silek. Jeszcze do lepszego statka Silek będzie ta kurka. Tylko że aktualnie po pierwsze jest mokre. Mokro strasznie, to ma strasznie łapcie brudne. A po drugie mają katar. To i czubek nie wygląda tak, jak powinien. Ale wczoraj byłem u weterynarza, dostałem lek. Ekstrakt z czosnku. Weterynarz mówi, że powinno pomóc, więc mam taką nadzieję. Tutaj roczna brahma. Tu młoda kurka Silki, mam nadzieję, że jeszcze trochę ten czubek jej podrośnie. Chyba że to nawet kogucik będzie. Zobaczymy. Jak będzie kogucik, to też zostanie raczej. Bo ma trochę przebarwień takich a la paint. No i tu szefu. W środku nioska, która cały czas ucieka z wybiegu. Nie mam pojęcia którędy. To już nawet mi się jej nie chce łapać. Jakiś kogucik nioski pewnie jeszcze na sprzedaż. W sumie to chyba też na tyle. Przejdę tam na wybieg. No i jestem z tyłu. Właśnie dałem kurkom jeść. A tutaj nowy nabytek mojego brata. Taki indorek lawendowy. Swojego mniejszego sprzedał. Na tym samym targu kupił tego. Jakiś inny taki biały indorek. No i moje perliczki. Całe 4 sztuki. A tutaj taka ciekawostka. Indyczka sąsiada. A to jest ta broiler. Czy tam boiler? Nie, broiler. A tutaj stary leghorn, kogut. Czy stary, no. Ile on ma? Ponad rok, półtora.
Wszystko inne. Wybieg trochę taki ponury, bo wszędzie mokro. Tutaj ogólnie było wypompowane jeziorko. Rynnę przestawiłem specjalnie tam, żeby nie napadało. To po prostu to nakapało na takiej powierzchni. Tutaj nic nie spływało. Tam indyczka lawendowa, jedna tęczanka mojej perliczki. Tu indyki mojego brata. O. Ten się nawet stroszy. To chyba będzie indyczka. I w sumie fajnie, bo indyczek za dużo nie ma. Chyba kilka tylko. Myślałem, że z tym coś nie tak, bo taki zaspany szedł. Tutaj też. Po prawo indyczka, brązowy indorek. Tu indyczka i tu też chyba indorek. Gonią mnie. Tu taka roślinka jest. Za nic ze świecie tego nie chcę, jeśli taki dywan zrobił. Tutaj dynie. Będę musiał zabrać to, jak nie zjedzą. O. Perliczka krzyczy, samica. Te moje perliczki są tu jeszcze za małe, bo jak je wpuściłem, to strasznie się bały, przez dzień nic nie jadły, więc je z powrotem wziąłem do klatki. Bo tam przynajmniej jedzą i rosną. Także jeszcze trzeba poczekać, nie wiem, pewnie z miesiąc nawet. Oprócz tej białej to praktycznie żadna się nie drze, inne to sporadycznie. No tamta jest fajna. Ta szek standard, tylko że taki szek już konkretny, już nawet, że pinto można powiedzieć. Tamta lawenda też fajna. Białe lotki całe. No i samiec, szek standard. No nie da mi powiedzieć. No masakra. Ajdź. Nie wiem, chyba zdenerwowałem, że także... O, i przestała. W sumie na sprzedaż zostało mi tylko dwie pary silek, to jedno, tak jak już mówiłem, tych starych, znaczy dwuletnich, to takie jeszcze powiedzmy półstare. No i para właśnie młodych po nich, też białe są, ale łapci już mają według mnie bardzo słabe, więc dużo za nie nie będę chciał. Jak skompletuję statka, to też pewnie te, co mi zostaną, też pójdą na sprzedaż. Takie mam plany, że będzie brahm, dwa kogutki i 5 kur. Kochinków miniaturowych to będą, czy tam karzełków kochinów. W sumie niektórzy się przyczepiają, że się źle powie tą nazwę, ale mniejsza z tym, po prostu te małe kochiny. To będzie kucik porcelanowy, kurka porcelanowa, kurka po rodzicach porcelanowych, więc powinno młode też dawać porcelanowe. No i ta moja stara biała kurka będzie. I chyba jest jeszcze jedna młoda biała kochinka, więc statko będzie 1 plus 4. Mam nadzieję, że kogutek da radę to obrobić.
A Silek planuje dwa statka, 1 plus 4, 1 plus 4 ewentualnie 1 plus 3. Zobaczymy z zalężeniem, ale mam nadzieję, że będzie 1 plus 4. I tych jajek od Silek z tego statka ładniejszego nie będę sprzedawał, będę wszystko inkubował jak leci. Bo to już są fajne silki, fajnej jakości. Ten kogucik, widziałem jego ojca, to naprawdę robi wrażenie. Mam nadzieję, że i mój pimpek taki będzie. A z indyków brat to chyba będzie też robił dwa statka. Że ten indoor lawendowy z indyczkami lawendowymi pójdzie tam na podwórek, gdzie ja mam wszystko. A drugie statko będzie tutaj. To drugi indorek lawendowy tu będzie. A samiczki to będą już kolorowe, typu tamta dzika. No. Tam jest taka biało-brązowa. Jeszcze gdzieś mi jedna uciekła, nie wiem gdzie. A to mniejsza z tym. I też będzie miał dwa statka. 1 plus 2 i 1 plus 3, jakoś tak. Myślę, że 5 indyczek to i tak jest bardzo dużo. Jak każda wychowa po 10, to 50 indyków to jest to. No, ciekawe co on z tym zrobi. Dwie tęczanki mam, tu jedna, a drugą widzieliście wcześniej. O, dobra, nie zobaczycie. Tam jest przy tym, przy ocieplonej ścianie. No to do niej zaraz wrócę. To jak byłem na targu i sprzedałem parę kogutków, sobie kupiłem kurki. Właśnie te tęczanki, a to jest masakra, bo za tamtą jaśniejszą, co wcześniej widzieliście, zapłaciłem 25 zł. Później pojechałem na ten sam targ do Zwolenia. Mam około 40 km, to jest niedaleko. Prawo jazdy mam, więc na spokojnie. To za tamtą zapłaciłem 25, a za tą 2 tygodnie później pani krzyknęła 32. Ja usłyszałem 22, więc się dopytałem ile. I ona powiedziała za 30 do oddania. No to jak już tak się zapytałem i byłem na pewniaka, to i ją wziąłem. Chociaż jest trochę <laughs> brzydsza i droższa była. No ale cóż, niech sobie będzie. Jak tamten w odchowalniku będzie kogutek, to zawsze jakieś fajne statko będzie. Perliczkom lotki musiałem poobcinać, bo przelatywały przez ogrodzenie jak chciały. Na daszek też wefruwywały. No więc cóż, prawe lotki mają obcięte. Bo wam dam taką radę, że się obcina tylko w jednym skrzydle, bo to nie o to chodzi, żeby jak się obetnie w dwóch, to po prostu machając szybko i tak dadzą radę wlecieć, a jak się obetnie w jednej, to po prostu będą bączki kręcić, nie złapią równowagi. I dlatego poobcinane w jednej skrzydle. A zresztą Damiana ten indoor, Damiana, czy mojego brata, nazwał go Tomeczek. I też ma lotki obcięte. A inne indyki nie mają jeszcze obciętych. No to jest jakaś indyczka jeszcze. Ale według mnie taka jakaś, coś z nią nie tak. No zobaczymy, może jak dam ten koncentrat z czosnku, to się coś poprawi. O, tu jest tuna kurka. Jest po rosie i leghornie. I podejrzewam, że już się będzie niosła. Jeszcze fajne kolorki ma. Takie na targu są. A ja mam swoją. Sam wyhodowałem. O. Tam gąski to w sumie też mogę podejść. Zostały tylko te trzy.
Nie wiem, czy wspominałem, reszta poszła. Jakby były do tej pory, to już by pewnie bym nie rozpoznał od dorosłych. A takie statko zostaje na przyszły rok. Większego mnie potrzeba. Znowu gąski złożą po 30 czy 40. Nawet w tym roku tutaj po 50 jaj. I tak mi tyle nie potrzeba. Mam nadzieję, że w ogóle siądą już. I nie będę musiał inkubować. No, tęczankę widać. Dobra, nie będę jej gonił. Tutaj wezmę poidełka wody właśnie tej z czosnkiem naleję. No ale propos ściany. No to jest ocieplona. Tu od spodu trochę wilgotna. Tam gdzie nie ma dachu to też trochę wilgotna. Klej. Klej do styropianu. Styropian chyba piątka, w sensie 5 cm. No to klej do siatki, siatka i później jeszcze na siatkę tutaj są ze dwie warstwy walnięte, żeby to twardsze było i się nie rozwaliło to tak. Jest w miarę twarde, jest spoko. Tutaj okno się pobrudziło, tutaj jest taśma, tylko przeźroczysta. O, troszkę ją widać może. Albo dobra, jednak nie widać. Ale musicie mi... O, tutaj będzie widać. To później tutaj nożyczkiem czy jakimś młotkiem poodbijam i nie będzie rama brudna. Tak to wygląda. Tutaj dostają właśnie jeść. Podeszlik mają do środka. W środku co? W cholerę zboża rozsypały. No, ale nie będę im na razie dosypywał do składania jajek. Ogólnie przez ten katar to nośność spadła tragicznie. Jest masakra. Z 45 chyba kur, które mogą się nieść, to zbieram po 8 jajek, może 10. No to nie jest fajnie. Chciałbym chociaż te 30. To i tak nie jest dużo w sumie, bo to 67 czy 6% nieśności. O, tutaj jest fajna kurka. Też rasa Leghorn. Dopiero teraz zaczęła się wybarwiać, bo tylko główkę ma rudą. A reszta... O, tu chyba też będzie jakiś miksik, bo też już widzę przebarwienie rude. No, tu jest kurka Leghorn z krzywymi palcami, może niektórzy pamiętają, bo na pewno pokazywałem, jak była młoda. No właśnie, przez ten katar też strasznie rosnął powoli. Ja jeszcze ten filmik tak już chyba będzie najdłuższym na moim kanale, więc jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. I do następnego, cześć!